W siebie w ogóle nie wierzą. Myślę, że nie ma nic gorszego niż odkładanie na kiedyś. Na kiedyś to jest choroba, która zabiera nam marzenia do trumny.
Pomogło mi zbudować mnie jako Beatę Cholewińską, gospodynię nowego dnia.
Bo w czasach, kiedy tak wielu krzyczy i każdy próbuje się przebić, to właśnie elegancją, taktem, skromnością da się wyróżnić.
Moda nie ma wieku. Widzę te hasła kobieta 50+, 40+, to naprawdę mi się przewraca w żołądku.
Kobiety często pytają, no ale gdzie ja mam w tym iść? Jak to gdzie? Na zakupy w tym idź. Idź w tym do koleżanki, idź w tym po prostu załóż to, nie czekaj.
I wtedy rzeczywiście na wizji poleciały mi łzy.
To wypada, przeraża nas to określenie, że no jak to nie wypada? To najczęściej nie wypada kobietom i najczęściej w pewnym wieku jeszcze nie wypada.
Każda z nas inaczej przechodzi etap dojrzewania i tego starzenia się. Nie mamy jakiegoś moralnego pozwolenia na ocenianie innych ludzi, a jednak wciąż to robimy.
A wiesz, że to był przypadek, że jestem dziennikarką?
Z pogardą mówimy o innych ze względu na to, że naszym zdaniem w jakiejś sytuacji ich zachowanie jest inne od naszych, to raczej my szufladkujemy, a nie odwrotnie.
Chodzą te kobiety i niektóre chcą być niewidoczne.
Właśnie.
Mówią do mnie, ale ja nie chcę być widoczna.
Stres trzeba mieć u boku, bo inaczej popadasz w rutynę.
Makalu, rozmowy ubrane w emocje. Będzie to seria podcastów, w których będziemy rozmawiały o rzeczach ważnych, z uważnością, z ciepłem, tak abyście znalazły w nich coś dla siebie.